Hej, witajcie! Przed wami Mr. Scooobany. Jest ze mną znowu Kotlet 1337. Zagramy dzisiaj
Witam. Black.
Blacklight Retribution. Dobra. Kotlet.
Tak.
Zagramy jeden na jednego, żeby pokazać ludziom, jak w tą grę się gra.
Okej.
Stworzyłeś już?
Właśnie się staram.
Dobra, najpierw pokażę wam, jak tutaj można kupywać bronie, jak zmieniać wszystko. Dobra, pierwsze zaczniemy. Jak kupić broń, albo jak zmienić strój. Jak widzicie, mamy tutaj GP i Zen. Zen oczywiście jest za SMS-a lub za przelew, a GP zdobywacie dzięki zabiciu, dzięki grze, jak gracie. Dobra, mamy profil i mamy unlock. Jak widzicie, tutaj dostajemy różne rzeczy albo kupujemy i tutaj nam się to zapisuje. Dobra. Titlas. Dobra. To akurat nie wiem, bo to jest tutaj za Zen, a ja Zen na razie nie doładowuję. Dobra. Jak widzicie, mamy swoją tą naklejkę i możemy tu sobie wybrać wszystkie dowody. Na przykład mamy czaszki, tutaj mamy jakieś naboje, mamy tutaj serduszko jakieś z nabojem, jak widzicie. Mamy jakąś twarz grizzly, czy tam niedźwiedzia. Mamy tutaj kastet z serduszkiem. Tak, więc ja zawsze grałem z tym. I jak widzicie, z tą czaszką, jak widzicie, możemy tutaj zmieniać kolor tła. Tak, tła. Ja sobie dam na taki kolor. Jak zauważyliście, możemy tutaj sobie zmieniać, o, jak widzicie, mamy tutaj, możemy w gwiazdce, żeby to było, ale to nie pasuje. Ja zawsze miałem w kwadracie. Kwadrat niech jest na czarno. Albo w sumie możemy zmienić na Ma taki kolor. Dobra. I mamy też. Mamy tutaj wzorki ram. Ramki. Dobra. Ja zawsze miałem taką, o. I możemy zmienić jej kolor. To jest fenomenalne. Ja sobie dam żółty. Dobra. Następne emote. Czyli tutaj mamy to, tutaj też to jest za zen. Prawie wszystko to jest za zen, wiecie. Ale dobra, pomińmy. Nodal. Node list. Tutaj, jak widzicie, wyskoczyła nam ikonka. Tego nie można odpalić, później dopiero się otwiera po jakimś czasie. Hero. Jak widzicie, mamy swoją postać. Postać można wybrać. Dobra, można być takim niby...
Scooobany.
Słucham?
My jesteśmy chyba w tej grze jedynymi miłymi ludźmi. Gdzie tu się ludzie wyzywają nawzajem, że ten ma słaby procesor, ten ma słabą kartę graficzną, ten ma za mało RAMu.
Dobra, jak widzicie, można być dziewczyną, co jest bardzo fajne, widzicie. Dobra. <laughs> Można jej zmienić strój. Można być i robotem. Takim. Robot może, ale to za zen wszystko. Robot może zmienić też i strój. Dobra. Następna rzecz. Tutaj kupujemy różne rzeczy. Jemy. Za GP oczywiście. GP jest lepiej. A tutaj już mamy od 19 levela za 20 zen. Jak mamy czerwoną taką ikonkę, to znaczy, że albo mamy za mały level, albo nie mamy zen. Dobra, lecimy dalej. Zbroja. Dobra. Mamy taką zbroję. Mamy taką. Jak zauważyliście, już jest od 5 levela, którego nie mam, a level się wyświetla tutaj.
Okej. Scooobany, wbijaj na serwa.
Czekaj. Jeszcze wam pokażę broń. Jak się kupuje. Broń się kupuje. Ja mam na przykład, SMG.
TSMG, Premade. Broń się kupuje w taki sposób. Mamy premade, czyli bronie. Wszystkie tutaj mamy. To jest i patrzcie. Tutaj najbardziej wam życzę, żebyście patrzyli na DMG, czyli damage i
Recoil.
na recoil.
Bardzo ważne jest patrzenie na recoil, ponieważ to jest pasek odrzutu broni. Pamiętajcie, im większy odrzut ma broń, tym mniej jest celna.
Tak. No i na tyle. Patrzcie najwięcej najbardziej na damage'a i na recoil. Dobra. Kotlet. Ja już się do ciebie dołączam. Mail mamy od na przykład tutaj od administratorów. Tu mamy dwie pierwsze rzeczy, które dostajecie za trening. O, ktoś mnie dodał do klanu. A nie, w sensie, nie, tutaj się robi. Przepraszam. Najmocniej, dobra. Już. A, i można tak. Akcept, dobra. Dobra. To zaczynamy grę, kotlet. I jakbyście zauważyli, mamy u góry czas, który nam zawsze mija. Dobra. I Begin Games, żeby wejść do gry. Dobra, no i zaczynamy grę. Jak zauważyliście, grafika nie jest fenomenalna, ale jak zobaczycie, jak strzelam, to się przekonacie, żebyście grali w tą grę.
Szczurek scooobany, może przedstaw im wallhacka.
Czyli?
No, pod fałką.
Dobra. Przedstawię wam tak jakby WH, czy może to inaczej powiedzieć, ale ja zawsze mówię to V. Wciskamy literę V. Jak zauważyliście, widzimy wszystkich graczy, którzy znajdują się na tej mapie. I mamy RV. Jak widzicie, ładuje mi się, czyli to jest RV, co się wciska V. Dobra. 160, 120 to jest amunicja. Jakie HP się dostaje? 0 CP, czyli kotlet, chodź tu się na chwilę daj zabić.
Już dam.
Zademonstruję wam, jak jest headshot. Headshot. Mamy coś takiego, że głowa odpada. Jak zauważyliście, odpadła mu głowa. I dostaliśmy CP. 1050 CP. Nie, to 150 CP. Ej, dostaliśmy 150 CP. Zobaczymy, jaką kotlet ma broń. O! Ale widzicie, z dużym rozrzutem jest ta broń. Jak zauważyliście? Nie, nie lubię. Ja wolę z małym rozrzutem.
Sam wam mówię, nie polecam tej broni.
Nie, nie polecam. Kotlet.
Tylko ja po prostu nie mam kasy, żeby innej kupić.
Dobra, gdzie jest? Jak zauważyliście, kotlet jest pode mną. Można. Zasadzka i hop. O, mamy tak, granat wygląda na taki sposób, że wybucha. O tak. Mamy pistolet, ale tu ja kupiłem sobie. Oj, no i zabił mnie, headshot. Jak zauważyliśmy. I tak, mamy respawn i nam sekundy mijają. Akurat w tej grze musimy wcisnąć spację, żeby się zrespić. Dobra. O, zademonstruję wam, gdzie można kupywać życie, gdzie można kupywać robota, na którym się przekonacie na treningu i gdzie można kupywać amunicję itp. Dobra. Pierwsze mamy HP, czyli health refill. Dobra. Mamy na przykład, ja mam 150 CP i za to kupuję HP, tak? Dobra. Następne mamy ammo refill, czyli amunicja 100 CP, jak zauważyliście. Dobra. Następne mamy FTE 18. Wiecie, co to jest? To jest miotacz płomieni. Dobra. Następne to jest RL5 Armor Stinger. Wiecie, co to jest? To jest bazuka. Polecam ją, jest dobra. Dobra. Następna rzecz. HSO HS01A. To jest najlepsza rzecz, którą byście mogli zobaczyć. Ale nie mam tyle CP. 1300 CP. Wiecie, co to jest? To jest robot niesamowity. Dziękuję, Kotlet, że mi granata postawiłeś.
<laughs> Sorry.
Dobra. Pokazałem wam wszystkie rzeczy, które się znajdują w sklepie. Teraz pokażę wam, jak się otwiera drzwi. Tylko znajdę tutaj gdzieś teraz, gdzie są drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi. Spacją oczywiście skaczemy. Prawym przyciskiem myszy mamy celownik. Lewym przyciskiem myszy strzelamy. <laughs> To jest chyba jasne. WASD chodzimy. W do przodu, A w lewo, S do tyłu, D w prawo. Dobra, znajdę te drzwi i wam zademonstruję. Się zamyka, się otwiera, wszystko.
O, jak widzieliście, zmęczyłem się tym biegiem. No i przy okazji, jak a gdzie są drzwi, kotlet? Kotlet, gdzie są drzwi? O, zauważyliście? Kotlet gdzie mnie tak pomylił. Broń rzuca. Dobra, czekaj, gdzie są drzwi? O, winda. Winda rządzi. Ale trzeba szybko z niej <laughs> zejść. Ła! Coś mnie przymierzyło.
Ała.
Dobra. Drzwi, drzwi, drzwi. Jak zauważyliście, jest dla Alfy 2, 1. Ja jestem w Brawo.
Brawo, brawo, jesteś brawo.
No, a co to jest? Aha, jakoś sklep to jest.
Też sklep.
Dobra. Nie wiem, przy okazji, jak będą drzwi, to wam pokażę, ale na razie, dobra, dawaj. Jak widzieliście, Kotlet wygrał, bo ma moją broń. <laughs> Dobra. Więc się robi jeszcze 3. Jak zauważyliście, ja mam 1 kill, 3 deady. Kotlet ma 3 kille, 1 dead. I mamy, na przykład będę strzelał w kotleta, a i ja padnę, czyli kotlet mnie zabije i jakiś jeszcze inny gracz, którego kotleta zabije, to dostaniemy asystę. Kotlet pokaże, gdzie ty. Oj ty! Jaki ty! Widzieliście? Nie zauważyłem go dokładnie. Ale przyznaję, fałka jest zarąbista. Dobra. Gdzie on? Kotlet, mów coś.
Tak, żyję, żyję.
O. Hej, witam was z powrotem. Przepraszam, usterki były. Więc gramy znowu. 1, 3, 3, 7. Kotlet, jesteś?
Tak, witam.
Gramy w jakiś tutaj bot.
Mały mecz z botami. Tak, tak.
Dobra. Można. Ciekawe. Tu pistolet sobie. To trzeba zdobyć to. Czyli to. Musimy to zdobywać. Granat. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie i oglądajcie. Na razie. Cześć.